Hej ludzie, Paziu tutaj. Jeżeli Sony oddaje Ci pieniądze za grę, to wiesz, że coś się dzieje nie tak. Jeżeli Steam oddaje Ci pieniądze za grę, nawet jak przekroczyłeś 2 godziny grania, to wiesz, że coś się stało niedobrego z tytułem. Ogólnie MindsEye miał być takim wstępem do stworzenia świata, który pogrąży GTA. Wiecie, bo MindsEye miał być taką furtką do Everywhere, czyli do świata utopii, gdzie gracze będą tworzyć swój własny content i były szef Rockstara będzie mógł czerpać nieskończone pieniądze. Jeżeli nie do końca wiemy, na jakim etapie jest Everywhere, to wiemy, że tytuł, który miał promować tą całą ideę, czyli MindsEye, nie wypalił. Ogólnie, jak zobaczycie internet, internet jest pełny pokazów tego, jak ta gra jest niedopracowana, nieprzemyślana, jak ma błędy graficzne, techniczne, nawet z samym <laughs> gameplayem. Ogólnie powiem wam szczerze, to jest fascynujące, że ktoś pół roku temu albo rok temu spojrzał na ten tytuł i powiedział: tak, wydajmy go, to ma ręce i nogi. Ja ogólnie to bardziej widzę tutaj kadłubka, a nie coś, co ma ręce i nogi. Dla mnie osobiście MindsEye to jest kolejna gra, która pokazuje, że naprawdę nie jest prosto rywalizować z Rockstarem, jeżeli chodzi o stworzenie iluzji żyjącego, otwartego świata współczesnego. Zobaczcie, większość ekip, która kiedykolwiek próbowała w jakiś sposób się mierzyć z Rockstarem, już nie istnieje. Albo zostali, albo po prostu uciekli z podkulonym ogonem. Sony miało swoją serię gier z otwartym światem, The Getaway, ale nie pozwolili im się rozwinąć. Microsoft podobnie z Crackdownem. Chyba najbliżej rzucenia rękawicy była seria Saints Row, ale wiemy, jak ona się skończyła, bo panowie w białych kołnierzykach chcieli zrobić grę, która dotrze do jak największej publiki i że może dotrze do tej legendarnej publiki nazywanej współczesnym, nowym graczem. Ogólnie Szkoda, bo naprawdę Saints Row odpowiednio rozwijany mógłby może nie stanąć w szranki z Rockstarem, ale mógł być czymś więcej, niż był. Co jeszcze? Scarface, Godfather. Trochę tego było, nie? I teraz zadajmy sobie pytanie, dlaczego tym wszystkim studiom nie udało się dogonić Rockstara? To jest bardzo proste, proste pytanie, na które jest bardzo prosta odpowiedź. Brak cierpliwości. Rockstar budował swoją drogę do tytułu 4A, no bo powiedzmy sobie szczerze, GTA 5 to był pierwszy tytuł 4A po kolei. Szkoląc swoich ludzi, testując, co działa, co nie działa, szlifując protokoły, jak robić pewne rzeczy efektywnie. Wiecie, dlaczego ludzie z innych korporacji nawet nie próbują robić gry w otwartym świecie, w świecie współczesnym? Bo to zostało po prostu przez Rockstar wykonane w sposób, który jest nie do osiągnięcia w ciągu 5, 6 czy 7 lat. Ty musisz mieć ekipę zgraną, ty musisz mieć ekipę, która rozumie i ma odpowiednie narzędzia, żeby zrobić po prostu otwarty świat. Bo zobaczcie, że jak sobie weźmiecie gry z otwartym światem, które wychodzą teraz, to w większości przypadków jest to po prostu otwarty świat, gdzie jest parę animacji, ale tak naprawdę ta wielkie miasto, czy ten wielki obszar robi za wybór poziomu, za wybór misji, którą robicie w najbardziej liniowy sposób. I to jest problem, bo Rockstar przez lata stworzył tyle systemów dających prawdziwy świat, że po prostu kiedy to wsadzasz do tytułu, to ty czujesz, że żyjesz w tym świecie. <clears throat> Ja nigdy nie powiem, że gry Rockstara są genialne, czy są, to znaczy, że są idealne, bo genialne pod wieloma względami są. Ale właśnie ta symulacja tego naszego współczesnego świata stoi na tak wysokim teraz poziomie, że ludzie nawet nie czekają na samą fabułę GTA 6, ale bardziej czekają na to, co będą mogli zrobić w tym świecie. Na co Rockstar im pozwoli. Jak ludzie będą reagować na to, co gracz robi. A to, co inne gry nie potrafią zrobić. Najlepiej to zobaczyć po gameplayu MindsEye'a, gdzie NPC-ki stoją, albo nagle coś jakiemuś NPC-kowi się odbije i załatwi ci zbirów, bo po prostu tak.
Tutaj naprawdę trzeba by włożyć długo, bardzo długo, bardzo duże pieniądze. Trzeba byłoby to wszystko, trzeba byłoby pozwolić ludziom nauczyć się tego, jak tworzyć te żyjące światy. To, że masz trzech kolesi, pięciu kolesi z Rockstara, to nie oznacza, że od razu zrobisz kolejne GTA. Powiem wam szczerze, tak się zastanawiałem przed nagraniem tego filmiku, jak dojść do takiego poziomu Rockstara i myślę, że chyba najlepszym sposobem byłoby zrobienie jakiegoś retro, coś a la retro GTA, coś na poziomie Vice City albo GTA trójki z małym zespołem i potem rozwijać tą grę, dodawać elementy, których po prostu nie było w GTA trójce i potem jak ludzie by się przekonali, że naprawdę udało ci się zrobić dobrą grę z ciekawymi postaciami, to wtedy iść krok dalej. Oczywiście to by trochę zajęło, ale myślę, że to jest najlepsza droga, żeby zrobić grę w otwartym świecie, która miałaby ręce i nogi. Bo jeżeli byśmy chcieli od razu przeskoczyć te wszystkie kroki i zrobić coś a la GTA chociażby 5 w ostatecznej wersji, tylko że z ładniejszymi postaciami, z teksturami, no to przepalimy grube miliony dolarów i dostaniemy rzecz, która może się nie spinać. Czy MindsEye jest do uratowania? Powiem wam szczerze, nie wiem, bo to wszystko zależy od tego, jak ta gra jest finansowana, no bo teraz MindsEye traci pieniądze dla Rocket Boya? Build a Rocket Boy, tak się chyba nazywa to studio, nie? No to tracą oni bardzo dużo pieniędzy, bo Sony musi skądś wziąć te pieniądze na oddawanie ludziom, nie? I tak samo jak Steam, więc ogólnie jak dla mnie nie wiadomo, czy to studio wytrzyma. Jeżeli by to studio wytrzymało, to może dałoby się to przykryć premierą Everywhere. Bo powiedzmy sobie tak, samym sukcesem samego projektu musi być zainteresowany nawet Epic, bo jak sobie zobaczycie, jakie gry wyszły na Unrealu 5, to takiego otwartego świata właśnie w stylu GTA 5 czy 4 na Unrealu nie było. Fakt. Mamy zrobione remastery GTA trójki, I GTA Vice City i San Andreas na Unrealu, ale kurde, ale taki pełny świat żyjący na Unrealu to byłoby coś, co pozwoliłoby Epicowi mówić jeszcze bardziej o tym, jaki ich silnik jest świetny i dopracowany. Chciałem powiedzieć niedopracowany, no bo pod wieloma względami na razie tak jest, ale to byłaby bardzo duża promocja samego Unreala. Ale jak na razie to jedyne, co ta gra promuje, to fakt, że ludzie jeszcze bardziej będą czekać na to GTA 6. To po prostu pokazuje, że w grach możesz wejść na tak wysoki poziom, że inni nawet nie mogą do ciebie doskoczyć. A co wy sądzicie o MindsEye? Czy według was da się to jeszcze uratować? Mam nadzieję, piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny tydzień. Trzymajcie się i do jutra. Pa, pa.